Teraz będzie git na pewno. Jezu, jak wieje. Ale kurwa, tu wieje. Teraz będzie git na pewno z transmisją. I pokazuje mi, że dostałem lajka, a nie ma tego. Elo, elo. Elo po raz drugi, siema. Jestem kurwa, u Szwabów jestem, jak widać. Co dojechałem normalnie. Gdzie jest Renatka? No nie ma, niestety, nie ma Renatki. Dzisiaj trochę innym tym. Pewnie wieje w chuj i pewnie słabo mnie słychać, co? Dzisiaj takim koleżką se przyjechałem. No, w ogóle dobrze w ogóle działa mniej więcej ten live, bo ja jestem za granicą i nie wiem, jak z internetem jest, wiecie? Na pewno w chuj wieje, to jestem pewny. Kurwa, zaraz mnie wywieje, stąd muszę kurtkę chyba ubrać. Kurwa, myłem to auto i kurwa, myłem to rzeczy. I to tak dziwnie osiadło, muszę to jakiejś myjni poszukać. Wieje w chuj. To czekaj, się chowam do środka. O. Tu nie powinno wiać. Jakościowo jest git. No moje, moje. Tylko chyba będę oddawać, bo za drogie trochę. <laughs> Zajebiście wszystko działa git. No bo wczoraj odpaliłem live'a na chacie. To nie było tego. To nie było w ogóle czatu, nie wiem czemu. Nie mam pojęcia dlaczego. Idziemy? Przejeżdżamy się? Tylko muszę pasy zapnąć, bo będzie pikać. <laughs> Kurwa. Muzyczkę bym sobie odpalił, ale telefon musiałbym podłączyć. Co tu tak napadało do środka? Chuj wie, nie wiem. Patrzcie, blaczki są. Można jechać, kurwa, jak blaczki są. Czekajcie sobie ten, sobie ręczny zwolnimy. No i śmigamy. Kurwa, mam plecak w ogóle z jakimiś rzeczami. Chujowo strasznie. Ale dziwne, że dobra jakość live'a mówiliście, bo no, tutaj raczej internet chujowy będzie. W ogóle ten, dalej działa live'ik? Powiedzcie mi, bo ja nie mam pojęcia.
Tutaj jest mak jeszcze obok, myślę, czy sobie pójść zjeść, ale raczej nie. Czekajcie, bo coś... A, bo mi się nie pokazywało w ogóle. Leasing działa, dobra. Ta, w leasing, bo ja nie wyłożę takiej gotówki, bo to jest... Trochę kosztuje jednak, żeby tak gotówę mieć, tym bardziej, że teraz też to mieszkanie sobie biorę w Niemczech. Więc jeszcze trochę. Nic nie ścina nawet, to zajebista. Zajebista opcja. Patrzcie, tu macie taki komputerek. Sobie jeszcze nawigację włączymy. Jak chcecie, mogę wam pokazać, gdzie jestem. <laughs> I tak mnie nie znajdziecie. O, tutaj jestem sobie. O kurwa, czekajcie, bo mi się przesunęło coś. O, tu. <laughs> Tu się kiszę. Więc jak ktoś tutaj mieszka obok, to może podjechać, już wiem, że nikt nie mieszka. <laughs> Elo Buczaldo, siema. To jest tajemnica, ile płacę. To też tak po znajomości trochę tam znajomości ma się w Niemczech takiej firmie jednej. Ale nie mało. <laughs> I tak. Kurwa. Wczoraj byłem w Polsce w ogóle jeszcze. To też się ludzie się kurwa gapili jak sam skurwysyn, wiecie. W Niemczech to coś normalnego takie auto. To jest A6. Zaraz pójdę do tyłu, to pokażę, tylko jeszcze się rundkę machniemy se. I stóweczka. O, jakiś golfik se jedzie na prawo. Chujowo, bo nie mam żadnego uchwytu i tak w ręce trzymać to mega pizda jest. No, na parkingu se stanę. Mogę wam pokazać z tyłu, co tam się dzieje. Limuzin, czyli to chyba sedan jest, bo to nie ma chyba sedanu normalnego. Czekajcie, wezmę sobie parking, wrzucę ręczny i pokażę z tyłu. O kurwa, jak wieje. Strasznie mi się zacieki porobiły. W Polsce myłem. Macie. Jak coś to diesel, kurwa, diesel. Tak dupcia się prezentuje, więc całkiem spoko. Tak od dołu się zobaczy, to fajno. Ale no.
Fotel mi się tu przesuwa, kurwa. No za hajs ma jak to mówią, nie? Ojejku. Czekajcie, się odpali jeszcze. To jest śmieszne, bo jak odpalam, to mi się fotel do przodu przesuwa. A jak zapnę pasy, to jeszcze mi się potem na mnie zaciskają. To tak kurwa zeskizować się idzie, nie? Tu sobie można też ekraniki sobie przemieniać. Tu są te asystenty, asystent pasa ruchu, ten tempomat aktywny, że jak się zbliżasz do kogoś. Czekajcie, tu Bluetooth z telefonem, żeby się połączyć, nawigacja, albo możecie sobie zrobić, o, i zegary są teraz duże. Albo małe, albo duże. Grzane kurwa kierownice. I co słuchać, Wektorek? Nie wiem, do roboty sobie przyjechałem do Niemiec na długo teraz. Mam nadzieję, że koronki nie złapię. Ech. Nie no, mój stary nie ma prawa jazdy nawet, więc stary mi nie dał. Bananowe życie, a ja nie no, do bananowego życia trochę brakuje. Ale powiem wam, że mam kilka dni to auto i strasznie, co mogę powiedzieć, te kokpity, kurwa, to wszystko tak się palcuje. Wszystko dosłownie. Co w tym aucie jest. Tak samo tu są takie chromowe te wstawki. One też się w chuj palcują. Tu są też ten Piano Black to się chyba nazywa, nie? Tu też się kurwa palcuje. Wszystko się tu palcuje, tylko co może się palcować. Tu jest jeszcze ten panel cały czarny, to tak samo się palcuje jebaństwo. Ekrany. No, chujowe to jest strasznie, powiem. Czat na żywo, wszystkie wiadomości są widoczne, no i gitara. Siema Green, siema. Siema na kolano, jak to mówią. O, szwaby. LEDy masz w środku jak ciemno? No właśnie nie wziąłem, wiesz? Nie wziąłem tej opcji. W sensie wiesz, to nie miałem dużo do wyboru, bo mało takich było akurat na leasing, żeby wziąć sobie. Tutaj w Szwabach. Ale no. Tu jest w ogóle fajne, tylko nie wiem, czemu nie chce mi ładować. Jak ktoś ma taką samą, może mi powiedzieć. Że może szczerze, tu są chusteczki. Tu macie taki ten, że telefon se kładziecie i powinno ładować kurwisko, ten, bezprzewodowo, indukcyjnie i kładę i się nic nie dzieje, a mam włączone w opcjach. I muszę sobie kabelkiem ładować, jak widać. Pizda blada kołowrotek, jak to mówią. I zajebista opcja też jest taka z tyłu, że nawet z tyłu macie, o, będzie widać chyba. Nawet z tyłu macie, kurwa, ekran, nie? Nie wiem, czy to widać, czy nie. O ja pierdolę. Ekranów najebali tyle. To na ile lat? Na 4.
Ale mówię, będę chyba oddawać. W ogóle tych łopatek też nie rozkminiam, kurwa. Zmieniam łopatkami, a to i tak mi wybiera bieg. Jakie są łopatki, to moim zdaniem nie powinno biegów mi tak narzucać, tylko powinno zmieniać tak, jak ja łopatkami się zmieniam. A ja mogę tylko dedykować jedną górę, jedną w dół, a resztę blokuje mi. Chyba że to może musiałbym jakąś asystę wyłączyć. No. Popielniczki nie ma. <laughs> Dla palaczy. To jest może ważne. Chociaż tu coś jest. A nie, to jest tylko oddzielony panel. Myślałem, że ten... Znaczy, grzane dupy, grzana kierownica. <laughs> Tu też grzane dupy prawe. Nic, tablecik, kurwa. Nic specjalnego tu nie ma za bardzo. Tyle, będę kończył. Zaraz odpaliłem, bo wczoraj mi się pytaliście o to auto, bo na chwilę też odpaliłem live'a, żeby pokazać. Z przodu tylko fajnie, o jeszcze z przodu w sumie. Jak w takim aucie można palić, a uwierz mi, że dużo osób by paliło. Takich zarobów czy coś, no to oni to mają wyjebane. Wiem, że wieje w chuj, ale z przodu on fajnie wygląda. Kurwa. Z przodu całkiem spoko jest. Z tyłu mi się mniej podoba, z przodu jest kocur. Machę ma długą jak sam skurwysyn. Dobra, spierdalam do środka. No, jest kocur. Fajnie, fajnie te Audi wyglądają nowe, no. To prawda. Ale z tyłu mówię, z tyłu tak sobie, chociaż no nie, no źle nie jest, nie będę wybrzydzał, no ale przy przodzie to się chowa akurat. Dobra, palę gumę i spierdalam. Więc ja kończę, bo też neta muszę oszczędzać. Muszę oszczędzić netka. Więc spadam i oszczędzam neta. <laughs> Więc dzięki, kto tam wpadł i uciekam. Więc siemanko i w poniedziałek 4:30 mam do roboty, więc pizda blada kołowrotek, ale no, tak to już jest w życiu. Więc siemka. <laughs>